Generalnie to dzisiaj wybija druga rocznica kanału. Witam serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj, no, tak jak na wstępie już mówiłem, dzisiaj wybija druga rocznica kanału. Chciałem wam bardzo podziękować, że jesteście ze mną. Dziękuję wam za 1100 subskrypcji. Udało się przez 2 lata tyle zdobyć. Bardzo wszystkim dziękuję. No i prawie 190 tysięcy wyświetleń prawie się udało zdobyć. Jeszcze raz bardzo wszystkim dziękuję, że jesteście ze mną. No, tak jak wczoraj widzieliście, niedługo rusza nowa seria z farminga na moim serwerze dedykowanym. No i co? I chciałem też zrobić z tej okazji Q&A z okazji rocznicy i 1100 subskrypcji, także zadawajcie pytanka i czas tak do piątku. Myślę, że w sobotę albo w piątek, w sobotę albo w piątek się pojawi Q&A. Także zadawajcie pytanka. Także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. To trzymajcie się, na razie.